Cześć, witajcie w drugim odcinku z Zagrajmy w Minecraft. Tutaj widzicie właśnie, to taki będzie trochę krótki odcinek, ale dokładnie jeszcze nic, dokładnie nie wiem. Co tu się powtarzam? Dokładnie nic nie wiem, zakopałem tutaj, to jest taki... O, rozlagowało mnie. Okej, jest dobrze. Tutaj zrobiłem takie coś. I tak, nic poza odcinkiem nie robiłem, więc myślę, że teraz byśmy mogli nawet zrobić sobie piecyk. Shit, lagi, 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 lagi. O, nie wziąłem cobblestone'a. Lag, lag, lag. 7 FPS-ków. Wiecie co? Nie, ja mam taki mega pomysł, czy tej serii nie zawiesić. Po pierwsze, dlaczego jej nie zawiesić? Ponieważ lagi mam straszne. O, teraz to już nie mam takich, bo jestem na zewnątrz, ale pod ziemią one są straszne, dlatego dzisiaj wychodzimy w podróż. No i zabieramy się za budowanie prowizorycznego domku. Myślę, że bardzo się nam przyda. Nie, co zrobimy tu? Wyrzucimy ten kilof, bo mi w ogóle nie jest potrzebny. A to my rozwalimy i bierzemy, bo piecyk zrobiłem, to po co robić drugi? No i tak, myślę, że idziemy i zabieramy się za budowanie jakiegoś prowizorycznego domku. I może znajdziemy tam świątynię pustynną. No i wyprawa, no. Co można byłoby z tym zrobić innego? No nic, nic. No ja już tam wiem, że będzie świątynia, bo widzę tutaj to, no. Jak to się mówi? Widzę studnię. To będzie fajnie. Dobra, mam więcej FPS-ów teraz.
Jeszcze żadnej świątyni nie widzę. I myślę, że poza odcinkiem już tam będę zaczynał robić tam może prowizorkę, jakąś tam chatkę, drwala, coś takiego, która nie będzie przepiękna. A to już co? Nie mam pojęcia. Świat się nie wygenerował do końca. No i dalej nie pójdziemy. O Jezus Maria. Wiecie co? Naprawdę chyba zawieszę tę serię. Chociaż na jakiś czas. No bo sami zobaczcie, świat się do końca nie wygenerował. Nie wiem praktycznie co zrobić. A mam problemy z komputerem i z nagrywaniem tego i innych serii. Innych serii to mało mam problemów, ale teraz to naprawdę o dużo tego jest, no. No, gra się dobrze nagrywa. To jeszcze jest tego plus, ale świat się nie do końca wygenerował. Dobra, na razie nie będę zawieszał i zaraz zetniemy sobie owieczki. I myślę, że Minecraft szybko mi się będzie nudził. To też nie jest kwestią... Patrzcie, owieczki się zbugowały. Wszystko się zbugowało. A, no widzicie? Teraz są lagi. No, teraz to jest spoko, idzie mi się bardzo szybko gra. Ojej, dobra, zetniemy sobie trochę drzewek. No nawet to nie wychodzi, no widzicie, takie lagi są. Tak się nie do końca wygenerował świat. No patrzcie, no. No, wyrosło drzewo przede mną. No nie, to nie ma sensu. Wiecie co? Jak się teraz Minecraft nie poprawi, to zawieszam serię i teraz jej... No, wyskoczyło. No to... Jak świat będzie niewygenerowany do końca potem, to naprawdę nie ma sensu jej dalej prowadzić, bo świat musi być cały, a nie jego połowa. No i też lagi są tego problemem, więc ja jedyny pomysł to zawieszenie serii i po prostu... No i tyle.
No to chyba tak zrobimy, że zawiesimy. A ja poszukam czego innego, no bo patrzcie teraz, jakie lagi są. No tylko zobaczcie. Ja tu nie mogę grać. A to takie po prostu beznadziejne, nie? No dobra, to ja zawieszam serię. Serii nie będzie z Minecrafta. Na razie chociaż niczego. Czyli dzisiaj 19 Minecraft ostatni. I nic innego, no bo co mam powiedzieć? Więcej bilarda za to będzie. Albo Meatboya zobaczę. Ja nie wiem, co zrobić. Mam serie inne na boku, jakie mogą być, to będzie lepiej. <coughs> Dobra. To umawiamy się, zawieszamy serię. Przypadkiem na razie i teraz nie będzie. Potem się zastanowię, czy ma być seria. Na razie nie, za szybko się pospieszyłem się z Minecraftem. Dużo, dużo serii naraz poszło. No i myślę, że zakończymy serię Minecrafta tym takim właśnie wejściem, zakończeniem. Przypadkiem na razie, teraz, chociaż na razie nie będzie Minecrafta. No, po pierwsze lagi, po drugie niewygenerowany świat. No i dużo, bardzo dużo problemów. Nie wyrobiłbym się też z lekcja, nie wyrobiłbym się też z tymi. No. Z Minecraftem i z innymi seriami. Jeszcze plus szkoła, tak? Nie zawsze odcinki będą punktualnie. Dobra, to ja się z wami żegnam. Seria zawieszona. Chociaż na razie. Dobra, na razie. No i cześć.